Witajcie! Dzisiejszy odcinek rozpoczyna cykl wypraw odkrywających piękno kraju w duchu Jana Pawła II. Wspólnie przemierzymy Polskę, zaglądając zarówno do miejsc chętnie odwiedzanych przez turystów, jak i tych trochę mniej znanych. Porozmawiamy o istocie dbania o środowisko naturalne, które stanowi przestrzeń życiową licznych gatunków roślin i zwierząt. Odwiedzając poszczególne regiony, opowiemy o tradycji i kulturze. Przygotowaliśmy dla Was także solidną dawkę ciekawostek. Podczas wędrówki towarzyszyć nam będą cytaty papieża Jana Pawła II, który krocząc tymi ścieżkami utorował przed nami drogę. Pierwsze płatki śniegu już dawno zajrzały w nasze okna. Oznacza to, że sezon zimowy trwa w najlepsze. Okres ten kojarzy się z szusowaniem po górskich stokach lub zdobywaniem szczytów ze skrzypiącym pod stopami śniegiem. Dlatego pierwszym regionem, który wspólnie odwiedzimy, będzie sielska kraina leżąca u podnóży Tatr – Podhale. Głównym atutem Podhala są oczywiście wysokie, piękne góry, ale również unikalna przyroda, świeże powietrze oraz niepowtarzalna atmosfera, którą tworzą jego mieszkańcy zwani góralami. Region ten wyróżnia się tradycyjną etnografią, kulturą, sztuką i folklorem. Najbardziej charakterystycznymi elementami są gwara, muzyka, taniec, strój, architektura i kuchnia. Zatrzymajmy się na chwilę przy góralskiej muzyce. Po wyborze Karola Wojtyły na papieża, prymas Polski Stefan Wyszyński na łamach Radia Watykańskiego powiedział: Na usta ciśnie się nie do opanowania pytanie: góralu, czy ci nie żal odchodzić od stron ojczystych? A nasz góral z Wadowic, gdy z Watykanu myślą na lasy spoziera, gdy łzy rękoma ociera, na pewno sobie odpowie: dla Boga, Panie, dla Boga, dla Kościoła, dla Jego wielkich spraw i zadań, które piętrzą się przed ludzkością. Tradycyjna góralska muzyka na ogół powstawała w sposób spontaniczny, a jej twórcy pozostawali anonimowi. Opowiadała o życiu codziennym, zawierała motywy miłosne, zabawne przyśpiewki, legendy o zbójnickich bandach i miłości do gór. Stanowiła nieodłączny i ważny element miejscowej kultury. Najsłynniejszy z górali, Jan Sabała Krzeptowski, grał na gęślikach podhalańskich, prymitywnych złupcokach wydających ciche, ale ostre i piskliwe dźwięki. Tatry są najwyższym pasmem górskim Polski i Słowacji. Najwyższym szczytem jest Gerlach, znajdujący się po słowackiej stronie, którego wysokość wynosi 2655 metrów nad poziomem morza. W granicach Polski są to Rysy o wysokości 2499 metrów nad poziomem morza.
Polskie Tatry dzielą się na dwie części. Strzeliste Tatry Wysokie oraz nieco bardziej łagodne Tatry Zachodnie. Przez region tatrzański przechodzi wielki europejski dział wodny pomiędzy Morzem Czarnym a Bałtyckim, który wyznacza granicę polsko-słowacką. Tatry od ponad 100 lat zachwycają przyjezdnych. W XIX wieku, dzięki staraniom m.in. Tytusa Chałubińskiego, Zakopane i jego okolice stały się popularnym ośrodkiem uzdrowiskowym. Jednak pod koniec XIX wieku naturalnemu środowisku tatrzańskiemu groziło przeobrażenie w ośrodek przemysłu drzewnego. Zapobiegł temu hrabia Władysław Zamoyski, który w drodze licytacji wykupił dobra zakopiańskie oraz zakończył toczący się spór o Morskie Oko, przyłączając je do ziem polskich. Pomnik hrabiego można podziwiać przy najbardziej turystycznej ulicy Zakopanego, Krupówkach. Czy wiecie, że Zakopane jest najwyżej położonym miastem w Polsce? Wysokość zabudowanej części sięga nawet 900 metrów nad poziomem morza. Przyjrzyjmy się teraz, jak wygląda herb miasta. W błękitnym polu herbowym umieszczono ciemnoszare wzgórze, na którego szczycie stoi krzyż o sylwetce krzyża na Giewoncie. Za nim dwa złote klucze, tak zwane Piotrowe, stanowiące symbol papiestwa, które w dolnej części przyjmują formę spinki góralskiej. Herb ten przyjęto w 1997 roku z okazji wizyty Jana Pawła II w Zakopanem. Ponadto miasto nazywane jest zimową stolicą Polski. To określenie zawdzięcza doskonałym warunkom do uprawiania sportów zimowych. Choć zostało założone w XVI wieku, to miejscowi górale mają swoją własną legendę dotyczącą jego początków. Legenda o powstaniu Zakopanego. Dawno, dawno temu, gdzie dziś znajduje się Zakopane, rozciągała się puszcza, do której wkraczali tylko myśliwi. Opowiadali, że żyje w niej wiele gatunków zwierzyny, a rzeki bogate są w ryby. Górale marzyli o tym, aby pewnego dnia zadomowić się na szczytach majestatycznych Tatr. Jeden z nich, młody gazda Piotr Szaflar, postanowił spełnić swoje marzenie i wybrał się w góry. Po kilku dniach wędrówki znalazł wreszcie miejsce, w którym postanowił zbudować chatę i tak też uczynił. Przez kolejne dni stawiał ją od podstaw, ciężko pracując. Jego polanę ludzie nazywali Kopaną ze względu na to, że została przekopana przez młodego gazdę. Potocznie mówiono, że siedzi on zakopane i w ten sposób powstało Zakopane.
Wiatr halny. Charakterystycznym zjawiskiem występującym w południowej Polsce jest wiatr halny, który właśnie widzicie. Jest to wiatr ciepły i suchy, wiejący z gór ku dolinom. Powstaje na skutek różnic ciśnienia. W najgwałtowniejszej postaci występuje właśnie na Podhalu, głównie w okresie przedwiośnia i późną jesienią. Często wieje z prędkością przekraczającą 150 km na godzinę. To więcej niż dopuszczalna prędkość na polskich autostradach. A odnotowany rekord to aż 300 km na godzinę. Wyobrażacie sobie, jakie spustoszenie sieje? Zrywa dachy i niszczy lasy. Powoduje podniesienie temperatury, co prowadzi do przesuszenia gleby, zaniku pokrywy śnieżnej, a także powodzi. Ma również wpływ na nasze samopoczucie, powodując bezsenność i bóle głowy. Kiedy wieje halny, należy powstrzymać się od górskich wycieczek i przeczekać go w solidnym budynku. W dramacie zatytułowanym Bolesław Śmiały Stanisław Wyspiański pisał: Opowiadali to za moich czasów, że gdzieś w Karpatach król chrobry, zaśnięty w grotach, u wstępu do podziemnych lasów jego rycerstwo i on jak zaklęty. Przy koniach, zbrojni, do tych tarasów dostąpić nie śmie nikt, bo czartem wzięty może skamienieć. Więc, że lud się boi i że skrzydlaty ktoś we wrotach stoi. Giewont, owiany legendą o śpiącym rycerzu, którego przypomina kształtem, jest symbolem Zakopanego i najlepiej rozpoznawalną górą w Polsce. Stanowi doskonały punkt widokowy, a jednocześnie jest najbardziej niebezpiecznym miejscem w Tatrach. Ze względu na małą powierzchnię szczytową i działający jak piorunochron 15-metrowy metalowy krzyż, który stanął tu w 1901 roku upamiętniając rocznicę narodzin Jezusa Chrystusa, przyciąga wyładowania atmosferyczne. Dlatego pamiętajmy, aby przed wyprawą na Giewont sprawdzić pogodę, żeby nie narażać się na niebezpieczeństwo. Wielka Siklawa. Największym wodospadem w Polsce jest Wielka Siklawa w Tatrach Wysokich o wysokości około 65 metrów. Woda spływa nim kilkoma strugami, wywołując przy tym wielki hałas. Od potężnego huku nazwę swoją wziął zespół wodospadów mijany podczas podróży do Morskiego Oka, Wodogrzmoty Mickiewicza. Największa skocznia narciarska w Polsce, Wielka Krokiew, zlokalizowana jest na północnym stoku góry Krokiew w Zakopanem.
Jej patronem jest Stanisław Marusarz, czterokrotny olimpijczyk w skokach narciarskich oraz kurier przeprowadzający żołnierzy przez granicę słowacką w czasie II wojny światowej. Skoki narciarskie cieszą się w Polsce ogromną popularnością, a zawody Pucharu Świata zawsze przyciągają tłumy kibiców. Jednak największe zgromadzenie pod Wielką Krokwią miało miejsce w 1997 roku z okazji przybycia do Zakopanego papieża Jana Pawła II. Podczas celebrowanej wówczas mszy świętej zgromadziło się ponad ćwierć miliona wiernych. Czy wiecie, że Karol Wojtyła w młodości próbował swoich sił w skokach narciarskich? W wełnianej czapce i na drewnianych nartach oddawał 20-metrowe skoki, co w tamtych czasach było nie lada wyczynem. Najwyżej położonym budynkiem w Polsce jest Obserwatorium Astronomiczne na Kasprowym Wierchu. Znajduje się na wysokości 1987 metrów nad poziomem morza. Obok niego ulokowana jest stacja słynnej, przyciągającej tłumy turystów kolejki linowej, która została zbudowana 2 lata przed obserwatorium w ciągu zaledwie 227 dni. Jaszczurówka. Nazwa osady Jaszczurówka, obecnie dzielnicy Zakopanego, pochodzi od występujących na tym obszarze salamander plamistych, zwanych przez górali jaszczurami. Te niewielkie płazy przybywały tutaj ze względu na znajdujące się w tej okolicy źródła ciepłej wody. Na początku XX wieku w Jaszczurówce wzniesiono kaplicę Najświętszego Serca Pana Jezusa projektu Stanisława Witkiewicza. Zbudowana z drewna świerkowego, bez użycia gwoździ, stanowi doskonały przykład stylu zakopiańskiego. Chata pod Rysami jest najwyżej położonym, 2250 metrów nad poziomem morza, i najmłodszym schroniskiem w Tatrach. Znajduje się po stronie słowackiej i czynna jest jedynie w sezonie letnim. Nie prowadzi do niej żadna droga jezdna ani wyciąg. Jest zaopatrywana jedynie przez tragarzy lub turystów, którzy za wniesienie ładunku o wadze od 5 do 10 kg otrzymują herbatę z sokiem malinowym. Niewielka ilość energii elektrycznej otrzymywana jest z baterii słonecznych, natomiast woda pochodzi z roztopionego śniegu lub ze strumyka położonego poniżej. Czy wiecie, że najwyższy szczyt Polski zdobyła dwukrotna laureatka Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki i chemii Maria Skłodowska-Curie? Dokonała tego wraz z mężem Piotrem w 1899 roku. Czy wiedzieliście, że przysmak kuchni podhalańskiej, oscypek, jest wpisany na listę produktów tradycyjnych i chroni go unijne prawo?
Oscypki wciąż produkuje się w ten sam sposób co przed wiekami. Po wydojeniu owiec baca oczyszcza mleko, a następnie dodaje do niego klag, czyli podpuszczkę, która je ścina. Ręcznie odgniata masę serową z serwatki, potem kilkakrotnie parzy we wrzątku, formuje w owal, nadaje ozdobny kształt foremce, stąd zdobienia na oscypku, moczy przez dobę w roztworze soli i wędzi pod dachem bacówki w dymie ogniska od 3 dni do 2 tygodni. Owczarek podhalański jest jedną z 5 polskich ras psów. Należy do grupy psów pasterskich, które tradycyjnie wykorzystywane były do pilnowania i ochrony stad zwierząt hodowlanych przed wilkami. Doskonale sprawdzają się też w ratownictwie, dogoterapii oraz jako przewodnicy osób niewidomych. Tatrzańskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe to stowarzyszenie zajmujące się ratownictwem górskim na obszarze polskich Tatr. Działa nieprzerwanie od 1909 roku. Ratownikom, z których większość stanowią ochotnicy, podczas akcji ratunkowych pomagają specjalne psy ratownicze szkolone do poszukiwań ludzi zasypanych przez lawiny. Polskie Towarzystwo Tatrzańskie jest najstarszą polską organizacją turystyczną. W drugiej połowie XIX wieku wraz ze wzrostem turystyki w Tatrach zrodził się pomysł powołania instytucji łączącej miłośników gór. W 1873 roku powstało Galicyjskie Towarzystwo Tatrzańskie, które po odzyskaniu przez Polskę niepodległości zmieniło swoją nazwę na tę używaną obecnie. Celem towarzystwa było przede wszystkim badanie gór, ochrona zwierząt, wspieranie przemysłu górskiego i zachęcanie turystów do ich zwiedzania. Obecnie liczy ponad 3000 członków. Założony w 1904 roku Związek Podhalan to organizacja regionalna, jedna z największych i najstarszych w Polsce. Należą do niej górale zamieszkujący Karpaty oraz miłośnicy góralszczyzny. Podstawowym celem działalności jest kultywowanie tradycji góralskiej, przede wszystkim w tańcu, muzyce i twórczości artystycznej. Dbałość o zachowanie gwary oraz podtrzymywanie wiary i tradycji ojców, służba ojczyźnie poprzez podnoszenie moralnego poziomu mieszkańców regionu, sprawowanie pieczy nad ich kulturalnym i materialnym rozwojem oraz ochrona środowiska.